No, mamy już maszynę całą gotową. Miejsce na testy oczywiście średnio fortunne, bo trochę deszcz pada, ale nic się nie dzieje. Przekładnia pasowa, alternator. Alternator podłączony, minus oczywiście do klemy minusowej, do akumulatora i do przetwornicy. Przetwornica pełny sinus. Plus oczywiście wpięty do plusa, plus do plusa przetwornicy i wzbudzenie do alternatora, tutaj kontrolka też. I mamy tutaj jeszcze, sobie zobaczymy, ile nam to będzie pobierać wszystkiego. To spróbujemy teraz sobie maszynkę odpalić. Cyk. Luz, sanie, bo to zimno. Dobra. Wystartowała. Żeby nam tu nie chciała gdzieś odjechać czasami. A myślę, że nie. Wzbudzenie jeszcze nam nie zgasło, więc teraz tak, sanie odpuszczamy. Mimo że się nie ma jeszcze wzbudzenia. Podkręcimy obroty trochę. Nie wiem, czy mi się uda to nagrać. O, i w tym momencie już nam wzbudzenie zgasło. Napęd sobie chodzi do alternatora. Fajnie. Włączamy przetwornicę. Cyk. I to urządzenie się nam włącza, jak włączymy pompkę. To idziemy załączyć pompkę. No, dobra. Pompka ruszyła, idę zobaczyć, jakie tam pobory się pojawiły. Wentylator już pochodzi. I co mamy? No, mamy 228. Tak.
0,36 ampera w tym momencie pobór prądu, 50 Hz częstotliwość i 70, no prawie 77 watów w niektórych momentach. No. Także wygląda na to, że wszystko działa. Tutaj oczywiście to jest tylko na razie tak na wytestowanie. Zobaczymy, co się będzie działo, jak się pojawi tak zwany 20 stopień zasilania, czyli że faktycznie wysiądzie prąd. Myślę, że taki prosty układ jest nam w stanie tutaj zaspokoić nasze potrzeby, choćby do centralnego ogrzewania, do pompki i być może do pieca gazowego również. Przygotowany na 20 stopień zasilania.